Na rynku złotego jest ostatnio dość nerwowo. Mamy niespotykaną trochę sytuację, gdzie o ile euro złoty pozostaje względnie stabilny, to na dolar złotym zaliczyliśmy wyraźny ruch w górę, kolejne szczyty. Już coraz głośniej jest o tym, że dolar może być powyżej poziomu pięciu złotych, a z kolei na funcie w drugą stronę funt rekordowo tani, ponieważ na świecie w poniedziałek rano doszło do krachu, do krachu na rynku funta. Brytyjska waluta silnie potaniała, gdyż rynek ma obawy co do pomysłów rządu premier Liz Truss. Przypomnę, że w piątek zostały zaprezentowane założenia do tak zwanego mini budżetu, założenia mówiące o tym, że mają być obniżone podatki, więc tutaj rynek ma dużą obawę co do takiej stymulacji fiskalnej w momencie, kiedy szaleje inflacja, w momencie, kiedy Bank Anglii sobie właśnie nie daje z nią rady i tym samym wyższy dług, wyższa inflacja, no to nie jest oczywiście coś, co cieszyłoby inwestorów i tak naprawdę funt pomału staje się walutą na wzór walut rynków emerging markets, co jest trochę zaskoczeniem, tak, dla niektórych. Ale wróćmy już do, do sytuacji wokół naszej polskiej waluty. Tak jak powiedziałem, euro złoty jest wyżej, ale tutaj jeszcze jest względnie stabilnie. Dolar złoty poszedł mocno w górę, ponieważ w zeszłym tygodniu mieliśmy rajd dolara na rynkach światowych. Rajd wynikający z dosyć agresywnego podejścia Fedu. Cały czas to widzimy. Rynek wycenia w tym momencie kolejną czwartą podwyżkę stóp w tej dużej skali, czyli trzy czwarte punkta procentowego w listopadzie. Rynek też generalnie widzi dosyć agresywne posunięcia innych banków centralnych i to wszystko prowadzi do narastającego strachu przed globalną recesją, że banki centralne, walcząc z inflacją, właśnie mogą do niej doprowadzić. Więc dolar jest na fali, to oczywiście szkodzi wszystkim naokoło, a u nas w kraju też no, mamy swoje problemy, coraz jakby Mniejsza jest perspektywa pozyskania środków z K P O. Też inwestorzy zaczynają patrzeć krytycznie na retorykę płynącą z Rady Polityki Pieniężnej, czyli to, że cykl podwyżek stóp w Polsce ma się dziś zakończyć. Jest mowa o tym, że to się troszkę kłóci z tak zwanym policy mix, czyli w sytuacji, kiedy polityka fiskalna rządu jest ekspansywna, no to polityka monetarna nie powinna tutaj być jakoś inna, więc, więc, więc zobaczymy. W każdym razie myślę, że najbliższe dni upłyną jednak pod znakiem jakiejś lekkiej korekty, czyli odbicia się złotego i takiej stabilizacji. Zobaczymy, zobaczymy, co przyniosą kolejne dni, zobaczymy, jak rynek będzie reagował na program nowego rządu we Włoszech. Przypomnę, że wybory w niedzielę wygrała centroprawica. No i zobaczymy, jak to się będzie dalej układało też w temacie włoskiego długu. W każdym razie nie uważam, żebyśmy mówili o tym, że dołek złotego jest blisko. Być może tak wcale jeszcze nie jest i ta jesień nadchodząca przyniesie nam dalsze negatywne niespodzianki.